Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Przyczyny, cechy i możliwe konsekwencje wibracji kierownicy samochodu, różne rodzaje bicia kierownicy, jak naprawić. Wideo o wibracjach kierownicy. Wszelkie problemy w działaniu pojazdu powinny zaalarmować jego właściciela. Wśród sytuacji, które wymagają wzmożonej uwagi, są drgania kierownicy. Aby wyeliminować ten problem, należy ustalić, co jest jego przyczyną. Zignorowanie takiej usterki może doprowadzić do całkowitej utraty kontroli nad samochodem. Kiedy kierowcy napotykają drgania kierownicy? Według ekspertów motoryzacyjnych i pracowników centrów serwisowych, z drganiami kierownicy spotykają się prawie wszyscy właściciele samochodów. Istnieje jednak kilka sytuacji, w których wibracje są szczególnie intensywne. Hamowanie samochodem, wykonywanie ostrych manewrów na nierównej nawierzchni, umiarkowana jazda przy średnich prędkościach, szybka jazda z prędkością osiemdziesiąt kilometrów na godzinę lub większą. Lista wymienia różne zdarzenia, które wymagają osobnej uwagi. W każdym razie lepiej nie ignorować sytuacji i jak najszybciej ją rozwiązać. Wibracje przy dużych prędkościach. Jeśli zauważysz, że kolumna kierownicy wibruje podczas jazdy z prędkością osiemdziesiąt kilometrów na godzinę lub większą, musisz zwolnić pedał gazu, zjechać na pobocze i znaleźć przyczynę takiej uciążliwości. Problem pojawia się z powodu niewłaściwego wyważenia kół i nierównomiernego rozłożenia ich masy. W trakcie jazdy pojawia się siła odśrodkowa, ściągająca jedno z kół. Kierowca odczuwa takie zmiany w kontakcie z kierownicą, emituje ona silne wibracje. Nie są to jednak wszystkie przyczyny tego zjawiska. Oprócz pojawienia się siły odśrodkowej istnieją również inne czynniki. Uszkodzenia tarcz kół. Często negatywne objawy występują w przypadku wadliwych tarcz używanych przez długi czas bez konserwacji i wymiany. Od czasu do czasu koła są sprzedawane z wadą fabryczną. Dlatego też, jeśli odkryjesz problem kilka dni po zakupie zestawu tarcz, natychmiast skontaktuj się ze sprzedawcą, aby zażądać zwrotu pieniędzy. Uszkodzenie powierzchni opony, segmentów bocznych. Problem ten jest również określany jako przepuklina w środowisku kierowców. Postaraj się dokładnie ocenić stan każdego koła. Jeśli przynajmniej jedna opona ma wzdęcie lub defekt mechaniczny, należy pilnie wymienić komplet. Zużycie łożyska piasty.
Jeśli część została wycofana z eksploatacji, płynność obrotu koła zostanie zakłócona, co będzie odczuwalne przez kierownicę. Niewystarczająco dobre napompowanie kół. Często drgania kierownicy występują przy nieodpowiednim ciśnieniu w oponach. Aby sprawdzić samochód, należy zwiększyć prędkość i upewnić się, że bicie występuje tylko podczas szybkiej jazdy. Następnie należy zjechać na pobocze i wizualnie sprawdzić opony. Jeśli nie zostaną wykryte żadne problemy, można przejść do diagnostyki łożysk piast i wyważania kół. Aby przywrócić optymalną równowagę, należy sprawdzić rozkład obciążenia na wszystkich czterech kołach. Czynność tę wykonuje się podczas planowanej zmiany opon z letnich na zimowe lub odwrotnie. Procedura ta jest również niezbędna po wypadku, intensywnym uderzeniu koła lub pokonaniu leżących policjantów. Zdeformowane opony często powodują wibracje, nawet jeśli są prawidłowo wyważone. Jeśli planujesz wizytę w warsztacie, upewnij się, że mechanik prawidłowo założył nowy zestaw kół. Nierzadko zdarza się, że rzemieślnicy używają nieodpowiednich modeli piast lub nie dokręcają śrub kół. Bicie przy niskich prędkościach. Taka uciążliwość nie jest powszechna, ponieważ zgodnie z opiniami właścicieli samochodów wibracje występują głównie podczas jazdy z dużą prędkością. Analizując dane statystyczne, problemy z biciem przy niskich prędkościach ujawniają się zimą. Można to wyjaśnić następującymi czynnikami. Tarcze kół zawierają dużo brudu. Często wibracje kierownicy są wywoływane przez brudne tarcze, na których nagromadziło się dużo lodu i śniegu. Śruby na felgach nie są wystarczająco dobrze dokręcone. Prosta, ale częsta przyczyna bicia, zużyte przeguby kulowe. Duże zużycie części powoduje wibracje podczas przyspieszania. Tarcze kół są zdeformowane. Początkowo uszkodzone koła tylko lekko szarpią, ale po pewnym czasie problem się pogarsza i prowadzi do silnych wibracji kierownicy. Wymienione problemy mają wyłącznie charakter techniczny. Aby się ich pozbyć, wystarczy sprawdzić tarcze i przeguby kulowe. Konieczne jest również sprawdzenie jakości mocowania części. Nierzadko drgania są spowodowane zużyciem wentylatora klimatyzacji pracującego na najwyższych obrotach. Wibracje podczas parkowania. Jeśli kierownica wibruje nawet po zatrzymaniu maszyny, należy przeanalizować następujące możliwe czynniki. Poluzowanie mocowania jednostki napędowej. Usterka ta często występuje w samochodach starszych roczników o znacznym przebiegu. Wywołuje ją złej jakości mocowanie silnika po zaplanowanej konserwacji lub naprawie maszyny. Dodatkowe czynniki obejmują długotrwałe użytkowanie samochodu i częstą jazdę po wyboistym terenie. Aby zwalczyć ten problem, nie trzeba uciekać się do specjalnych działań. Najważniejsze jest dokręcenie elementów złącznych, Wymiana uszkodzonych części i wzmocnienie elementów złącznych nasączonych solidolem. Średnik zużyty lub uszkodzony segment wielowypustowy na wale napędowym. Takie zjawiska wywołują wibracje, które zwiększają się wraz z prędkością. Nieprawidłowe działanie wymaga wymiany uszkodzonego mechanizmu, dostanie się małych przedmiotów, drzazg, kamieni, odłamków metalu i tak dalej. Pod powierzchnię ochronną jednostki napędowej, co często prowadzi do lekkiego uderzenia. Należy zatem sprawdzić ochronę i usunąć wszelkie ciała obce podczas diagnostyki. Nieprawidłowe działanie podciśnieniowego układu wspomagania kierownicy. Takie naruszenia nie tylko powodują wibracje, ale także zagrażają rytmicznej pracy silnika. Piszczenie podczas hamowania. W niektórych przypadkach po zmniejszeniu prędkości mogą wystąpić nieprzyjemne wibracje. Może to być spowodowane zużyciem bębnów lub tarcz hamulcowych. Kontrola wzrokowa wykaże wszelkie wady, takie jak odchylenia od prawidłowego kształtu, co prowadzi do wydłużenia drogi hamowania i zmniejszenia skuteczności hamowania. Jeśli części układu hamulcowego nie działają prawidłowo, stają się bardzo gorące, a następnie szybko się ochładzają. Na tle takich procesów tarcza staje się falista, a bęben nierówny. Dlatego w kontakcie z klockami dochodzi do bicia. Gdy tarcza wchodzi w interakcję z klockami hamulcowymi, powoduje to wibracje. Zdeformowany zespół należy wymienić, aby usunąć problem. Wibracje podczas jazdy po wyboistej nawierzchni. Jeśli problem występuje przy wysokich lub niskich prędkościach, należy dokładnie sprawdzić stan tarcz kół, elementów mocujących i wyważenia. Jeśli kierownica wibruje podczas pokonywania zakrętów lub jazdy po wyboistej nawierzchni, konieczne jest zdiagnozowanie elementów podwozia i kierownicy. Należy sprawdzić następujące elementy: końcówki drążków kierowniczych. Podczas jazdy po nierównej nawierzchni końcówki szybko się zużywają i zaczynają przenosić drgania na kierownicę. Aby postawić dobrą diagnozę, konieczne jest podjechanie do kanału kontrolnego i skorzystanie z pomocy osoby trzeciej w celu obrócenia kierownicy. Najczęściej w występach zużywają się osłony przeciwpyłowe i wkładki, przekładnia kierownicza. Jeśli odczuwasz wibracje na wyboistej drodze, które powodują zauważalne wstrząsy, musisz ocenić jakość przekładni kierowniczej. Równie ważne jest sprawdzenie tulei, które ulegają szybkiemu zużyciu. Przeguby kulowe. Jeśli czujesz chrupanie w obszarze koła, musisz wymienić przegub, wybierając identyczny model. Amortyzatory. Zadaniem tych części jest złagodzenie wstrząsów, zwiększenie komfortu i bezpieczeństwa jazdy. Często kierowcy dostosowują się do amortyzatorów o zwiększonej sztywności i starają się jeździć ostrożniej. Ale jeśli kierownica wibruje, Konieczne jest natychmiastowe sprawdzenie węzła i wymiana go w przypadku silnego zużycia. Silent blocki. Prosta diagnostyka silent blocków polega na oględzinach zewnętrznych, sprawdzeniu stanu dźwigni podczas kołysania i odsłuchaniu części w celu określenia stuków. Eksperci zalecają wymianę silent blocków, które budzą wątpliwości, łożyska przekładni kierowniczej. Ta część często powoduje bicie kolumny kierownicy. Jeśli skrzynia biegów zaczyna wibrować podczas wchodzenia w zakręty, konieczna jest ocena łożysk oporowych, diagnostykę podwozia i kolumny kierownicy można przeprowadzić własnymi rękami. Do tej procedury potrzebny będzie kanał inspekcyjny lub podnośnik oraz pomoc osób trzecich. Zaleca się kontakt z zaufanym centrum serwisowym i powierzenie problemu przeszkolonym specjalistom. Bicie na biegu jałowym. Często właściciele samochodów skarżą się na bicie kierownicy podczas pracy na biegu jałowym i prób uruchomienia samochodu. W takich przypadkach wibracje osiągają maksymalną siłę. Problem występuje w starych samochodach, które nie były serwisowane na czas. Bicie kierownicy na biegu jałowym jest często spowodowane takimi czynnikami. Zużycie poduszek silnika. Przy takim problemie wystarczy wymienić części i przeprowadzić podstawową diagnostykę jednostki napędowej. Jeśli wibruje po kapitalnym remoncie, sprawdzenie jest krokiem obowiązkowym. Zużycie przekładni kierowniczej. Taka uciążliwość wpływa na uszkodzenie wału napędowego lub części wielowypustowej. Wibracje kierownicy z uszkodzoną zębatką są wzmacniane podczas przyspieszania. Jakie mogą być konsekwencje zignorowania awarii? Jeśli zauważysz częste i intensywne wibracje podczas jazdy samochodem, nie próbuj ich ignorować, mając nadzieję, że same znikną. Doświadczeni właściciele samochodów wiedzą, że nawet najbardziej wysokiej jakości i odporne na zużycie jednostki mogą ulec awarii pod wpływem wibracji. Takie obciążenia zagrażają sprawności wszystkich mechanizmów. Nie zapominaj, że bicie układu kierowniczego może wzrosnąć podczas eksploatacji pojazdu. Na przykład, zauważyłeś niewielkie bicie układu kierowniczego, ale nie zwróciłeś należytej uwagi na ten problem. Opony ulegają zwiększonemu zużyciu i wzrasta poziom wibracji. Łożyska, części zawieszenia i niektóre elementy kierownicy zużywają się, jeśli nie zostaną naprawione, co utrudnia prowadzenie samochodu. Specjaliści uważają, że kluczowym problemem powodowanym przez wibracje jest deformacja kół, a czasem także elementów układu hamulcowego. Podwozie staje się słabsze pod wpływem intensywnych obciążeń, a ważne części ulegają awarii wcześniej niż oczekiwano. Na tle nieprzyjemnych objawów kierowca traci czujność i staje się rozdrażniony, co w połączeniu z awariami technicznymi może sprowokować wypadek. Wnioski: wibracje kierownicy pojazdu są oznaką wielu niebezpiecznych usterek w różnych układach i podzespołach pojazdu. Należą do nich hamulce, elementy zawieszenia i sam mechanizm kierowniczy. Jeśli zauważysz jakiekolwiek odchylenia od normalnej pracy, powinieneś natychmiast skontaktować się z warsztatem w celu uzyskania pomocy i naprawy pojazdu. Wideo o wibracjach kierownicy, przyczyny, cechy i możliwe konsekwencje wibracji kierownicy samochodu, różne rodzaje bicia kierownicy, jak naprawić. Wideo o wibracjach kierownicy. Kiedy kierowcy napotykają drgania kierownicy, wibracje przy dużych prędkościach, bicie przy niskich prędkościach, wibracje podczas parkowania, piszczenie podczas hamowania, wibracje podczas jazdy po wyboistej nawierzchni, bicie na biegu jałowym. Jakie mogą być konsekwencje zignorowania awarii? Wideo o wibracjach kierownicy.